W momencie, gdy pokazywałeś formę, Alan Kwieciński zaśmiał się takim pogardliwym, śmieszkowym stylu.
To niech pokaże swój brzuszek. Myślę, że... Wydaje mi się, że mam lepszą sylwetkę od niego, ale nie jestem tego przekonany.
No ale to nie zawody kulturystyczne.
Show me your body.
Zawody kulturystyczne już tu zrobiły.
Poczekam najpierw na... O. Ja się wstydzę trochę.
Co jest?
Ja się wstydzę. Ale ulany bardziej jest ode mnie.
I moi drodzy, proszę pisać na czacie, kto ma lepszą sylwetkę.
Tak.
Jedynka to Ferrari, a dwójka to Alan Kwieciński.
Alanik.
Nie wiem, kto wygrał.
To już widzowie ocenią.
Zaraz wam powiem.
Mamy malutki delay, także chyba tego nie sprawdzimy.
Kto wygrał?
Alan, a powiedz mi jeszcze jedną sprawę.